Witam Was serdecznie. Właśnie rozmawiałam z panią dozorczynią i pani dozorczyni powiedziała, że jest wszystko w porządku, że mogę sobie spokojnie tutaj robić, nie denerwować się. Raz na jakiś czas wiadomo, że można sobie malowanie przeprowadzić w piwnicy, tylko oczywiście trzeba zapewnić wentylację, to znaczy właśnie włączyć wentylator w kierunku uchylonego okna, otworzyć okno jeszcze na klatce, na półpiętrze i będzie ok. Jak raz na jakiś czas się coś pomaluje, to jest ok. Co innego jakby malował dzień w dzień, to wtedy, no rozumiem, nie? Ale jak raz na jakiś czas się coś pomaluje, to jest wszystko ok. Że kurde, robi plotki koleś, podburza sąsiadów, a i tak mu z tego nic nie wyszło, bo no właśnie pani dozorczyni powiedziała, że jest wszystko ok. Tylko wentylacja musi być. Wentylacja w formie uchylonego okna, jak już mówiłem, wentylator włączony najlepiej w kierunku okna i na półpiętrze otwarte okno. I jest ok. Że po prostu naprodukował się jeden z drugim i sami sobie zaszkodzili. Było wszystko w porządku z mojej strony. Była pani dozorczyni, zerknęła, zobaczyła, co się dzieje, zobaczyła, że jest wszystko w porządku i jest ok. No. Że jest spoko. Bardzo dobrych mamy dozorców, którzy tu dbają o wszystko. W ogóle chciałem bardzo pochwalić, bo naprawdę się wybitnie starają, jest po prostu pięknie, wszystko zadbane jest. No po prostu mega. No. Z mojej strony takie pozdrowienia dla firmy, która tutaj właśnie dba o porządek, dla ludzi, którzy ciężko tu pracują, żeby było czysto, ładnie. No. A im się nie podoba tym popieprzeńcom, bo nie mogą właśnie nic naszkalować. Tutaj nikt nie wszedł. Od tego momentu, w którym ja jestem, nikt nie wszedł, bo jest kamera po prostu i ta kamera mi cały czas zapewnia bezpieczeństwo. Wczoraj po prostu przyszedłem bez kamery. Zawsze tak jakoś jest, że jak bez kamery jestem, przeważnie tak jest, że jak przychodzę tutaj, to żeby popracować, a nie tylko wejść i wyjść, bo tu sobie się pracuje. No i natomiast poszedłem sobie po herbatę, napić się herbaty, zrobić sobie coś małego, przetrącić, a tu koleś właśnie był, zobaczył, że nie ma kamery i już wiedział, że nie mam po prostu ochrony żadnej w formie kamery. No i dlatego wykorzystał okazję. No.
Ale na chwilę, dosłownie poszłem na 5 minut. Herbatę sobie przynieść i się napić, no. I małe co nieco przytrącić. No i zaraz jak wróciłem, to koleś po prostu przyszedł, zobaczył jeszcze raz, że kamery tu nie ma włączonej i po prostu korzystał z okazji. No, że zawsze jak coś się przytrafia, to wtedy właśnie, kiedy kamery nie ma, że koleś po prostu, sąsiad przychodzi zorientować się, czy jest kamera, jak widzi, że jest kamera, to cofa się i nic nie kombinuje. No. Właśnie wczoraj zadziałało to, że sięgnąłem za smartfona i on teraz wyszedł. No. No dobra. No to hejka. Tak mi postępy w pracy i wyszły. Biureczko. Wczoraj to było po prostu pomalowane biurko w pewnych częściach, które wymagały pomalowania. A dzisiaj pomalowałem wiatrak, tak właśnie, tak idealnie pasuje po prostu. Bardzo idealnie pasuje do całego zestawu. Bardzo mi się to podoba. Tu jest natomiast taki przyrząd, to będzie przyrząd do robienia różnych rzeczy, bo tym można po prostu sobie tak coś przymocować, dać wyżej, dać niżej. Można coś jeszcze do tego podłączyć, żeby było po prostu no lepiej. No, że zrezygnowałem oczywiście z wywoływarki zdjęć, bo nigdy nie będę zdjęć wywoływał. Ja miałem chęć wywoływać klisze takie ze schematami na płytkę PCB, ale to okazało się, że to nie nadaje się za bardzo do naświetlania takich klisz i rzucanie na taki większy. To by było tak, schemat zrobiony w komputerze i wydrukowany na folii i tą folię jeszcze by było takie wywoływanie tej folii, żeby wrzucić to na płytkę PCB, że w przypadku tego przyrządu, który tu był, kompletnie nie zdałby się. I sobie pomyślałem, że to zmodyfikuję do czegoś innego, będzie bardziej przydatne, bo nie zajmuje w ogóle miejsca na biurku zbytnio, a ma duże zastosowanie właśnie w tym, że można po prostu coś fajnego zrobić. Dzięki temu, że właśnie to ma dobrą podstawę i może po prostu sobie tak jeździć.
Tak w górę, w dół. No bo tam może jakiś mikroskop do tego podłączę. Mogę kupić jakiś mikroskop, o którym już mówiłem. No. No. I po prostu wiecie, no i super będzie. No. No to właśnie świetnie nadaje się do podstawy mikroskopu. Tutaj jeszcze tylko zrobić można takie coś, o takie coś do zamocowania i kurde, jak w sam raz, no nie? No. Że fajnie, no po prostu bardzo fajnie. No i tak to wygląda. Musiałem trochę te półki poczyścić, zanim nalepiłem taśmę, bo wcześniej to był taki, jak może pamiętacie, tutaj wcześniej były takie naklejane paski świecące. Wcześniej jeszcze. I natomiast one były naklejane za pomocą pistoletu, tego gluta. I natomiast tu pozostawały takie grudki po tym kleju i musiałem się trochę naczyścić, żeby to ładnie wyczyścić, żeby po prostu było ładnie, no żeby ładnie się nakleiło, żeby było tak jak w sam raz. No dobra, i natomiast bardzo miło mi się rozmawiało z panią dozorczynią. W ogóle, jak już mówiłem, bardzo cieszę się, że mamy takich bardzo wspaniałych ludzi, którzy tak dbają o wszystko i są tacy naprawdę okej. Nie dają się podpuścić po prostu takim popieprzeńcom, którzy po prostu ploty roznoszą i szkalują. No. No dobra. No i działam dalej. To już tak mega fajnie wygląda, będzie jeszcze mega fajnie wyglądało. Musiałem trochę zainwestować oczywiście w to, żeby było tak ekstra. Jeszcze nie wszystko jest oczywiście zrobione. Zaraz będę dalej kontynuował. Skoczę tylko sobie gorącej herbaty zrobić i zaraz będę, kochani, działał. Będę robił po prostu mega. Tam oczywiście jest dużo do uporządkowania, tam wszystko tak selekcjonuję, układam, robię taki po prostu mega idealny porządek i automatycznie robię takie modyfikacje, mega modyfikacje w tym klimacie, w który bardzo lubię, nie? Jak już mówiłem, bardzo lubię właśnie ten rodzaj takich pasów żółto-czarnych, bo to mnie tak ciągnie fabryka, komputery, maszyny, wiecie, no. No. No i tu, jak już mówiłam, tu przewiduję za jakiś czas bardzo dobry mikroskop.
Taki jeszcze lepszy mikroskop od tych, który mam obecnie. Tylko no nie teraz, ale za jakiś czas kupię jakiś taki super, hiper fajny mikroskopek. To taki mikroskop może jak pokazywałem wam jakiś czas temu, to chyba coś w tym rodzaju kupię, żeby podłączyć do tego wysięgnika, że będzie jak w sam raz. No dobra, no to hejka, siema, działam.